No jestem u siebie. Jest późno. A chciałbym dla was coś, jakiś filmik zrobić. Słyszałem, że się Kononowicz załatwił. Znów chory. Suchodolski. Dalej ćpie te, te nitro. Odurza się, odurza się, proszę Państwa. I teraz tak. Czym on się odżywia? Czym oni się odżywiają? Ani jabłka nie je, ani śliwki, ani gruszki, ani pomidora. Tylko te kiełbasy widzę, że je. Jakieś sardynki z puszek korporacyjne je. Ten Suchodolski. No, proszę Państwa, a Kononowicz? No to samo. Byle co jedzą. Nie mają pojęcia, co jeść. Więc chorują. Proszę Państwa, nie jest przyjemnie być chorym. Czekasz, aż wyzdrowiejesz. I jest to cierpienie. Wiecie o tym. Jeśli nie, to będziecie chorzy. Będziecie wiedzieć. <laughs> Przejdziecie to wszyscy. Wszyscy przejdziemy coś. Jakieś choroby. Ale żeby uniknąć tych chorób, tego wszystkiego, proszę Państwa, trzeba zmienić nastawienie do życia. Odżywiać się prawidłowo. No, Kononowicz źle się odżywia. Struś też krzyczą na siebie. Ta złość ich niszczy. Więc odżywianie. Nastawienie się do innych ludzi, do życia. Bycie bardziej wyrozumiałym, życzliwym do siebie. A to nic nie kosztuje. <laughs> Proszę Państwa. A tak niewielu ludzi to stosuje w życiu codziennym. Cały czas jest oskarżanie, obwinianie, tak, proszę Państwa, i osądzanie innych ludzi. Ludzie żyją plotkami. <laughs> A co? No. Temat dzisiaj, jaki obierzemy? Już jest. Bo jest o to zdrowie, Kononowicz choruje, ten choruje, będzie chorował na pewno. Tak jak on się odżywia, to, to jest masakra, ten, ten struś. Masakra. Proszę Państwa, trzeba dobierać sobie dobre towarzystwo. Jeśli pijesz, no to będziesz szukał pijaków. To jest normalne, to jest zrozumiałe. Ale jeśli pijesz i nie chcesz pić, chcesz pozbyć się tego nałogu, to zmień towarzystwo na ludzi niepijących. A co? To ci pomoże zwalczyć ten nałóg. Tak, złość, nienawiść, gniew, osądzania, strach, lęki mamy. Tak, proszę Państwa, same diabły w nas siedzą. Demony takie. No niszczy, niszczą nas te demony od wewnątrz. To są nasi wewnętrzni wrogowie. My walczymy na zewnątrz, bo on, bo ona. <laughs> Tak, wszyscy są winni, tylko nie ja. A w środku się zrodziło to, że szukamy tych winnych. Ten diabeł oszukuje cię. On ci mówi, że to ona, a nie ja. Żeby tylko zagłuszyć to, żeby się ukryć tobie. Mamy wewnętrznych wrogów, które niszczą nas od wewnątrz. Ta złość. On ma, ja nie mam, a on to ma. Ha! <laughs> Proszę Państwa, no, trzeba zmienić częstotliwość swojej wibracji, tej siły życiowej, żeby ten rytm dopasować, żeby nie było bloków w nas, tych hamulców różnych, żebyśmy mogli być sobą. Jesteś sobą? No przecież to mi nie pasuje. Za stary jesteś. <laughs> Pamiętaj, że nie jesteś za stary. Jesteś bez wieku. To cię Kościół tak nauczył, że twoja dusza do nieba idzie, a ty do ziemi. I będziesz tam się męczył w tej ziemi, gnił, a ktoś za ciebie w niebie. Nie jest tak. Ty jesteś tą duszą wieczną, więc nie masz wieku. Baw się, człowieku. Jesteś duchem, a twoje ciało to tylko tymczasowe jest. Je używasz. One do ziemi idzie. Więc o nie się nie martw. Ale my nie, my się bawimy. Bawimy się. Pudrujemy tą twarz. No trzeba wyglądać jakoś. No trzeba, a co? <laughs> Proszę Państwa, wracamy do stanu beztroskości. Taki temat obraliśmy dla Suchodolskiego. Czy on może wejść na taki stan? No może. Każdy ma szansę, każdy może to rozwinąć. Proszę Państwa, na YouTubie jest dużo tych nauczycieli duchowych. Namnożyło się tego, proszę Państwa. Nie wiadomo, kogo teraz słuchać. <laughs> No ale nauczają. Coś robią, proszę Państwa, to jest też ważne, tylko ciągną pieniądze od ludzi. Dodatki dajcie, wspierajcie ten kanał, wysyłajcie te pieniądze. <laughs> Cały czas tylko polowanie na pieniądze. No, z czegoś trzeba żyć, proszę Państwa. Te warsztaty też kosztują. No to jest normalne. Więc robi się biznes na tym. Biznes trzeba z czegoś żyć. No, w tym świecie się nie da inaczej. Ja, więc, proszę Państwa, wibracje. Jeżeli mamy niskie, złość, te demony, nienawiść, ta duma, że ja wszystko wiem. Zobaczcie, jak się Polacy pyszą, jacy pyszni są, jak się kłócą. Każdy chce mieć rację.
A kto ma rację? Jeśli masz rację, to jej nie udowadniasz. Nie musisz wpierać komuś, że masz rację. Jeśli wpierasz komuś, że ty masz tylko rację, a oni się mylą, no to jej nie masz, bo chcesz ją mieć. Ja to zawsze mówię. To jest proste, proszę Państwa. Życie jest oddechem. Ktoś tak powiedział i miał rację. Bez oddychania no nie możemy istnieć, nie możemy żyć na tej ziemi. A nam maski każą zakładać. Straszna rzecz, proszę Państwa. Cały dzień w masce. Taki policjant musi być przykładem. Oni mają przejebane w niektórych krajach. Oni w maskach chodzą. Na Filipinach to tak zakryci byli. On nie mógł ściągnąć, bo by stracił pracę. A życie jest oddechem. Świeże powietrze to najlepsze lekarstwo. <laughs> Nie maska. Proszę Państwa, teraz wibracje mówimy. Jak człowiek ma atak serca, czym go wskrzeszamy? Prądy! Dokłada się prądem, przywala się w serce, podskoczy i odżywa. I na zegarze pokazuje się pip, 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 pip. Albo dowróci, powróci do życia, albo i nie. To zależy. To trzeba jeszcze raz mu przyłożyć. <laughs> A poprawkę zrobić, no. Proszę Państwa, na wesoło tak mówię dzisiaj. No, ale teraz beztroskość. Trzeba to osiągnąć, proszę Państwa, bo dziecko jak idzie do lasu bawić się, biega cały dzień. Piłkę, coś tam kopie. No, one nie robi to z obowiązku. Ona się raduje, to dziecko, ono jest szczęśliwe. Dla niej to nie są ćwiczenia. To jest normalne takie zachowanie. A my co? Musimy iść na siłownię na dwie godziny. Zmuszamy się. Cierpimy z tego powodu, że musimy ćwiczyć. Tak, proszę Państwa. Musimy dojść do takiej świadomości, żeby to nie było dla nas jakieś obciążenie, że musimy coś zrobić. Bawmy się jak dzieci. Beztroscy bądźmy. Ale dopóki mamy te demony, one nie pozwolą nam się poczuć szczęśliwymi. Proszę, proszę Państwa, będą ci pisali ludzie. Panie Rysiu, śmieje się pan jak wariat. Rozumiecie? Tragedia, masakra. Ty masz osiągnąć stan śmiechu wariata, bo ten wariat nie ma bloków, tych hamulców. On nie ma umysłu takiego normalnego jak inni ludzie. On ma umysł, oczywiście, każdy człowiek ma, każda istota ma jakiś umysł.
A my nawet mamy yy, sferę mentalną, jeszcze wyższą sferę mentalną. Proszę Państwa, to nie tylko jedna sfera. Jeszcze mamy wyższą. Więc jesteśmy naprawdę istotami potężnymi, <laughs> można powiedzieć. Szukamy zawsze wrogów, przeciwników. On to zrobił, tamto zrobił. Nie ma w nas wybaczenia. Wybaczam, ale nie mogę zapomnieć. <laughs> Jakie to przebaczenie, proszę Państwa? Przebaczenie to trzeba dojrzeć. To nie jest tak, że bo wybaczam, a myślę w środku, żeby mu tam się krzywda zrobi, stała. Wybaczenie to jest zrozumienie tego człowieka. To się robi z miłością i go kochasz, mu wybaczasz. Człowieku, ja ci naprawdę wybaczam, żebyś tylko nie myślał źle coś, bo troszczysz się o tego człowieka. Troszczysz się, żeby jego wibracje podniosły się. Kiedy wam się te wibracje zmienią, na wyższe poziomy wejdziecie. Ja nie mówię, że jestem Buddą, proszę Państwa, ale na, na takim poziomie jestem, wystarczającym poziomie, że to, co wiem, wam przekazuję. Bez warsztatów. Jeśli się wy, wy, uspo, wy, wyciszysz, wyspokoisz, wejdziesz na te poziomy wyższe, no to będziesz miał dostęp do innych no, miejsc w, w wszechświecie. U F O cię czeka. <laughs> Nie będę o tym opowiadał, co cię czeka, jakie istoty będziesz spotykał, jakieś inne. Rozumiesz? Bo ty musisz to sam przejść. Żeby zrozumieć, żeby uwierzyć. Nie możesz ślepo panu Rysiowi wierzyć. Nie. Zachęcam cię do tego stanu beztroskiego, żebyś osiągnął ten stan beztroskiej miłości. I Suchodolski może to osiągnąć. Każdy człowiek. Jesteśmy boscy. Jesteś królem swojego życia. No oddychamy za, za krótko, proszę Państwa. No, za dużo. <laughs> Nie za krótko. Też płytki mamy, to, to jest prawda, płytki oddech mamy. Męczymy się dwadzieścia razy na minutę. Człowiek oddycha. A powinien ile się oddychać? Tak jak żółw. Oddycha do sześciu razy na minutę. Jest spokojny i żyje tysiąc lat. Taki gad zwykły albo wąż. Też krótko oddycha. <laughs> No widzicie, a my dwadzieścia razy. Dlatego żyjemy niestety siedemdziesiąt siedem przeważnie.
<laughs> Dzisiaj wam straszę minami. Proszę Państwa, osiągamy ten stan. Wznosimy się wyżej, na te wyższe poziomy. Zobaczycie, jakie życie inaczej wygląda. O, inaczej życie będzie wyglądało. I te współczucie rozwijajcie. Współczucie to jest klucz do nieba. Tak. Beztroskość, ten stan, to zbliżanie się do nieba, do wyzwolenia. Nie masz tych hamulców. To jest uwalnianie siebie. Nikt cię nie zbawi. Nikt nie zainteresowany jest twoim zbawieniem. Sam się musi zbawić. I nikt cię nie zwolnił, nie, nie zniewolił. Absolutnie. Ty wiesz, człowieku, że cały czas jesteś zbawiony? Tak, tylko te hamulce. Sam sobie założył człowiek. Te kajdany, te wszystkie e, e, emocje niskie. Sam w to wszedł, proszę Państwa, tą złość rozwinął. To może być ta emocja, ale pod kontrolą naszą, pod naszym panowaniem. Jak zapanować nad tą złością? Niektórzy podchodzą, piją zimną wodę. To też pomaga na chwilę się oderwać. To pomaga, ale to taka ucieczka jest od tego. Trzeba się przyglądać tej emocji. Przyglądać się. Rozumiecie? Lekarze mówią, że jak nie wyzwolisz, to ci ona zaszkodzi. No to, to się zgadza. Jak tłumisz to w sobie, a jak wywalasz, bijesz wszystkich po kolei, no to się uspokoisz w końcu. Jak kilka ofiar już na, na podłodze leży. <laughs> To nie jest ta droga, proszę Państwa, co lekarze proponują. To musisz nad tym e, wyjść na te emocje, spojrzeć na to z góry, nie brać udziału. Przyglądać się. Poczekać, oddychać sobie głęboko, przeczekać ten, ten, ten atak tej, tej, tej energii, energii, no, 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 emocji, tak, przeczekać. Proszę Państwa. Ale jak to opanujecie, te wszystkie emocje, mamy wewnętrznych kilka wrogów. Właśnie, oni zabraniają nam, zagradzają nam, przeszkadzają nam, proszę, proszę Państwa, wejść wyżej. Więc osiągnięcie tego stanu jest nie takie łatwe, ale możliwe. Jesteś cały czas wolny, wyzwolony. Zrzuć te kajdany swoje. <laughs> Bądź sobą.
Czy to takie trudne? Bardzo trudne dla niektórych. No jak to? Jak ja będę z tobą, to co inni o mnie pomyślą? Będziesz tak jak pan Rysiu, wyzwolony. Ja nie jestem wyzwolony jeszcze, proszę Państwa. Może się zbliżam. <laughs> Ale to jeszcze, jeszcze pracuję cały czas nad tym, żeby być tak jak Budda. Ja sobie muszę teraz tego Buddę wyobrazić. On się musiał chyba cały czas śmiać. Na pewno był bardzo wesołym człowiekiem. Albo Jezus Chrystus. Na filmach takiego smutnego go przedstawiają. Tego, że niebo to tak dla smutasów jest. Alleluja! A! Nie! Proszę Państwa, niebo to jest radość. To jest wielka miłość. To jest beztroski stan świadomości. Wejdziesz, spotkasz inne istoty duchowe. Jak będziesz na tym właśnie wyższym stanie świadomości beztroskiej. No, błogości, jak to mówią niektórzy. Błogość, ja to określam jako beztroski. To jest moje określenie. A może jeszcze ktoś używa to ja? Niech używa. Nie mam patentu na to, <laughs> proszę Państwa. Zachęcam Was do tego. Nie będę Wam opowiadał, jak będzie dalej. Jeśli to osiągniecie. Czy będą aniołowie koło Was <laughs> i inni tak dalej. Sami doświadczcie. Nie wierzcie panu Rysiowi. Przejdźcie to. Ćwiczcie się w tym. Znajdźcie sposoby na to, jak, jak to osiągnąć. Obserwujcie się. Te demony, te wszystkie demony, jakieś siedem czy sześć demonów jest, te emocje właśnie niskie, które powodują zakłócenia w waszym ciele fizycznym i energetycznych ciałach. Ile mamy tych ciał? No jest kilka. <laughs> Mamy tych powłok, proszę Państwa. Nie tak szybko do nieba pójdziesz. A nie, nie, nie. Ty jeszcze masz ciało fizyczne. Jak po śmierci tego ciała, jeszcze są fizyczne ciała. Także nie takie proste być w niebie. Beztroska miłość, bezwarunkowa miłość to jest osiągalna poprzez rozwijanie współczucia. To jest klucz. Masz klucz. Dałem ci ten kierunek. A teraz rozwijaj to. Rób dobrze dla innych ludzi. Nawet dla tych, którzy ciebie prześladują. To jest bardzo ważne. Trzymajcie się.